Siemaneczko, siemaneczko, witam wszystkich serdecznie w jakby kolejnym odcinku z Horizona, jednak tym razem będziemy przechodzić dodatek. No i co, ja nie przeciągam i zaczynamy wspinaczkę. Pora udać się w banuckie ostępy. Jesteśmy już po finale jakby podstawy gry, no i co, teraz fajnie będzie przejść sobie ten dodatek jeszcze. Ale jakby kilka odcineczków tylko będzie z tego dodatku. No też nie będę robił tam jakby misji pobocznych, tylko te, które będą potrzebne, żeby móc kontynuować fabułę w dodatku. No i dobra, tutaj stoi babeczka i tym razem sobie z nią porozmawiam.
Chyba nie znasz tego przejścia, łowczyni.
Chyba jesteś dość daleko od osad. Dokąd prowadzi ta droga?
Dla mnie na południe. Poza ziemię Banuków. Za kurhanem. Strzeż mnie, Banukai. Ale to najszybsza droga wyjścia z kraju, jeśli nie chcesz przechodzić przez całe ziemię Oseramów. I możesz mi wierzyć. Potrzebujesz szybkiej drogi poza kraj.
A jeszcze tam nie dotarłam. Dlaczego tak mówisz?
Ataki przedziwnych maszyn, przeklęta góra. Dość, abym zatęskniła za południkiem.
Dzięki za ostrzeżenie. Ciekawią mnie jednak te maszyny.
Słuchasz, ale nie słyszysz. Rozumiem, wszyscy poszukiwacze przygód są tacy sami. Powodzenia.
Jasne, dzięki. Dobra, ja się jeszcze tylko przebiorę w adekwatny strój do tego miejsca. No i dobra, teraz mogę kontynuować wspinaczkę.
Co ty robisz, Aloy? Ta droga prowadzi do kraju. Banukowie nie mają nic poza bezużytecznym mistycyzmem. Zaćmienie nie będzie czekać, aż skończysz marnować czas na igraszki w śniegu.
Dziwne, że wciąż mnie sprawdzasz. Myślałam, że ruszyłeś dalej.
Ach, przepraszam, że wciąż przejmuję się losem świata.
Zastanawiam się... Rost opowiadał mi historię o banukach i ich szamanach, przewlekających niebieskie kable przez skórę. Tak jak ktoś, kogo znamy, nie? Może chcesz, bym trzymała się z daleka od banuków, bo tam jest twoja przeszłość.
To nie przeszłość mnie martwi, Aloy, tylko przyszłość, a raczej ryzyko jej braku. I właśnie dlatego powinnaś wrócić do ważnych spraw. Ale zrobisz, co zechcesz. Jak zwykle.
Drażliwy.
No i dobra. Takie ostrzeżenie od Sylensa, ale widocznie czegoś się boi ten chłopak. A jak tutaj widać, jest nowa maszyna.
To nowy drapieżnik. Widać bijący od niego żar.
Demoniczny ogniarz. Boom.
Dobra, szybciutko z tym pachołkiem. No. Ogólnie fajnie, lubię ten dodatek, ponieważ fajnie jest tutaj kraina ułożona. Ten śnieg, to wszystko. Mega, mega mi się to podoba. No i klimat tych banuków tutaj jest też mega, mega fajny. Mają dosyć ciekawe podejście do życia. Właśnie, ja sobie muszę pouzupełniać trochę sakwę z leczeniem, bo niestety trochę HP straciłem tam.
Obca na górze!
Dobra, to chyba powitanie.
Tak jest.
Ha! Jesteś pewna, że tu nie zmarzniesz, Nora?
Nieźle się zgrzałam podczas wspinaczki.
No, spinaczka była, to prawda. Ale nie jakaś sroga.
Dotarłaś do kraju, cudzoziemko.
Długo raczej nie zostaniesz.
No, to się jeszcze przekonamy.
Dym unoszący się nad górą oraz wioską. Co tu się dzieje?
No, góra dymi ewidentnie.
Urea dawno nas opuściła, ale wróci.
<clears throat> Coś
Jestem tego pewien.
tam się chyba dzieje ewidentnie, no ale nic, naszym celem będzie to sprawdzić.
Lepszy wódz od Arataka? Musimy w niego wierzyć. Dzieje się coś ważnego.
Nasi łowcy dobrze walczyli. Zapamiętamy ich pieśń.
Mieszkańcy wioski idą w stronę dymu.
To my też idziemy w takim razie. No i tutaj cutscenka.
Zaraz zobaczysz coś nowego, Nora. Burgrend, dostawca niezbędnego. Banukowie przeważnie palą ciała zmarłych. Ale nie dziś.
Dziś będzie inaczej.
Bo nic po nich nie zostało?
Tak, kiepska sprawa. Najlepsi wojownicy przepadli, więc dostaną inne pożegnanie.
Okiełznajcie smutek, łowcy! Zabijcie go! Albowiem nasi bracia dostąpili losu ukochanego przez Banuków i padli z włóczniami bijącymi w metal. Ich walka dobiegła końca. Widzieliście, jak ich duchy ulatują w błękitne niebo i dalej do niebieskiego światła. Lecz nasza walka dopiero się zaczyna. Wkrótce wyruszymy zapolować na demona, który wprawia maszyny w straszliwy szał. A zatem pytam, czy zdołacie przywołać odwagę poległych towarzyszy? Będziecie walczyć, będziecie ginąć, tak samo jak oni?
Odwaga i włócznia!
Nasza krew na twych zębach, Aratak!
Jesteśmy Banukami. Nasz wróg naszą ofiarą.
Demon, przez którego szaleją maszyny.
Maszyny wyrżnęły najlepszych. A oni co chcą zrobić? Wracać tam? Głupcy. Chcesz poradę? Za darmo. A
Aloy.
Aloy. Przesiaduję tu już dwie długie zimy i wciąż nie udało mi się zrozumieć Banuków. No bo na przykład zaczęło się, bo jedna szamanka, Urea, gadała coś o duchach i demonach gnieżdżących się na ryczącej górze. Więc poszedł ten cały werak w góry i połowę ich posiekały przeklęte maszyny. Gdy Urea zniknęła, myślałem, że szalony poszedł za nią, ale nie. Oto wielki Aratak szykuje ich na powtórkę z historii.
Muszę wiedzieć więcej o tym demonie.
O, to durnoty, Aloy.
Albo coś w tym jest. Coś powiązanego z zachowaniem maszyn.
W takim razie musisz znaleźć Ureę. Ostatni raz widziano ją w drodze do gór zwanych Soplice. Ponoć tylko szamani znają ukryty szlak między lodowymi szczytami. Ale wiem, gdzie znaleźć jej ucznia, Naltuka. Poszedł na północ od rzeki. Ugania się za plotkami.
Plotkami?
Zgadza się, plotkami. Niespodziewane ataki w śniegu, dziwaczne nowe budowle, no i niebezpieczna maszyna, jakiej jeszcze nikt nie widział.
No to na pewno to sprawdzę, Burgrend. Dzięki za rozmowę.
Nie ma za co.
Ciekawe, czy Aratak opowie mi więcej o Urei albo Ryczącej Górze. Może warto spróbować.
No i dobra, widzieliśmy ładną, ładną cutscenkę. Teraz pora porozmawiać z Aratakiem.
Nie mam zamiaru już słuchać takiego gadania. Zwątpienie cięższe niż stary śnieg.
Wybacz, mój wodzu. Będziemy gotowi na kolejną próbę.
Ale żadnego próbowania, trzeba to zrobić. Rozumiemy się?
Tak, wodzu.
Dobrze. Nieznajoma. Chciałabyś ze mną porozmawiać?
<laughs> No tak, chyba nie stoję tutaj bez powodu, prawda?
Naprawdę chcesz wrócić na górę?
Przyrzekłem, że to zrobię.
Nawet jeśli jest to takie ryzyko?
Ryzyko czego? Śmierci? Gorsze od śmierci to ugiąć się przed wyzwaniem i rzec nie da rady.
To stamtąd pochodzi twój werak?
Nie, zebrałem większość łowców z całego Banuk, by stawić czoła demonowi. Ale ja się tu urodziłem i zostałem, by walczyć z Karcza, kiedy inni uchodzili w góry. Mam wciąż wojowników z tamtych lat, tych, co przeżyli.
Ten demon, o którym mówisz.
Jeśli tylko starczy ci odwagi, możesz pójść i sama zobaczyć. To odmieniło maszyny. Są silniejsze, groźniejsze.
Ale co to jest?
To akurat pytanie do szamanów.
W Pieśni Kresie są też inne weraki?
Tak, osada prowadzi własne życie dla każdego banuka, co szuka schronienia. Powstała tuż po wojnie. W miejscu, w którym było obozowisko. Wyrosła niczym przebiśnieg wiosną. Być może nawet przetrwa do kolejnej wojny z Karcza.
No i dobra, zostaje nam ostatnie pytanie o Ureę.
Urea wie o tym demonie. Gdzie ją znajdę?
Urea jest szamanką. To nie są rzeczy, których powinni słuchać inni. A już na pewno nie obcy.
Chłopie, dawaj informacje.
To chyba wszystko z mojej strony.
Dobrze, przedkładam czyn nad słowa.
Jasne.
Dobra, no i musiałbym ogólnie iść porozmawiać jeszcze z Naltukiem, ale jako że przechodziłem dodatek nieraz, to wiem, że warto wziąć sobie najpierw tą misję, ponieważ
Łoskoty uciszone wzbierającą wodą.
Zdajesz się smutna, nieznajoma. Mówiłaś coś o powodzi.
Tak, nagły potop, bez deszczu i roztopów przedtem. Jestem Laulaj, doboszka łoskotów. A raczej byłam, zanim skryły się pod wodą.
Łoskoty. Cóż to?
Kotlina, wydrążona przez przedwiecznych. Równocześnie komnata, zbiornik i instrument muzyczny. Moje życie, moje powołanie. Zagrałabym o tym, gdybym mogła. Ale ich rury są teraz pod wodą.
Powódź bez deszczu. Dziwna sprawa. Gdzie to jest? Sprawdzę przy okazji.
Na północnym zachodzie. Rozejrzyj się, chociaż zupełnie nie wiem po co. Woda nie odpłynie, to pewne. Jak poprosić rzekę, by ustąpiła?
Bije od ciebie siła.
no, jako że właśnie wiem, że trzeba będzie uzyskać szacunek zawodników tutaj
A, tutaj.
w sensie banuków, to właśnie musimy takie rzeczy poboczne zrobić i jedną z nich jest właśnie oczyszczenie tych łoskotów z wody.
Nie chcę się wierzyć, że bandyci znaleźli w kraju miejsce dla siebie.
Dobra. Ja udam się jeszcze do tego Naltuka.
Dobra. Jeśli chcę dowiedzieć się czegoś więcej o tym demonie, muszę znaleźć Ureę. Aby to zrobić, muszę pomówić z jej uczniem. Poszedł wzdłuż rzeki na północ.
No, dobra, to widzimy się już na miejscu.
Według Burgrenda uczeń Urei poszedł na północ od rzeki. Oby niezbyt daleko.
Dobra, witam ponownie. Jestem już prawie na miejscu. No i co, trzeba będzie pomówić z Naltukiem. Ja mam lepszy plan. Zanim z nim pomówię, to
To pewnie Naltuk wpatruje się tak w tę wieżę. Chyba wysyła jakiś impuls albo sygnał. Nadchodzą.
po prostu najpierw zabiję sobie te maszyny, które trzeba tu zabić wokół tego.
Czyżby to były wszystkie? Raczej tak. No i teraz pomówię z Naltukiem. Oj, lekko się obiłem. Zobaczymy, co on ma nam do powiedzenia ciekawego.
Jesteś Naltuk?
Obserwowałem wieżę przez wiele godzin. Widziałem, jak blask demona w niej pulsuje, naprawiając maszyny. Ty ją pokonałaś. Ot tak.
Tym się zajmuję. Szukam Urei. Pomożesz mi?
Ona poszła tam, gdzie tylko szamani chodzą. Poszukuje odpowiedzi w głosie niebieskiego światła. A tak naprawdę to szuka nadziei. Po tym, co zobaczyłem, będziesz ją mogła jej dać. Wycofała się za tamte góry, za soplicę. Musisz wyruszyć ścieżką szamanów. Koniec ścieżki poznasz, kiedy dojdziesz do kaplicy. Wielkiej maszyny pokrytej niebieskierką. Po przejściu próby szamani biorą kawałek w nagrodę. Jeśli dotrzesz aż tam, też sobie weź. Należy się.
Dobra.
Jak przejść tą ścieżką szamanów?
Ruszaj do soplic. Musisz iść za znakami przez jaskinie w lodzie i wodospady, a potem w górę do świątyni. Ale uważaj. Ścieżka to także próba. Ostateczna próba dla młodych szamanów.
I znajdę Ureę na jej końcu?
Nie. Ona wchodzi wyżej. Gdzieś tam do wnętrza góry. Jak ją spotkasz, powiedz jej, że wierzę, że znowu usłyszy głos.
Dobrze, przekażę na pewno. Dobra. I tak.
Pora ruszać w soplicę, znaleźć tę ścieżkę szamanów.
Udamy się do Soplic. Ale w kolejnym odcinku i w następnym, albo może zrobimy to na raz, zobaczę. Zrobimy te rzeczy, które są potrzebne do tego, żeby móc... A zresztą sami zobaczycie, do czego to będzie potrzebne. No nic, w tym odcinku to by było na tyle. Dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się, pozdrawiam i cześć.